Dzień dobry, postaram się w tym materiale szybko Wam pokazać, o co tu się będzie rozchodziło. Te drzwi nie działają głośniki i nie działa roleta. Znaczy raz działa, raz nie działa. Zdejmiemy sobie boczek, zobaczymy, jak to wygląda pod spodem. I zapraszam Was na materiał. A więc tak, mamy tak, tu jedną mamy śrubę, tu mamy śrubę numer 2, tu mamy śrubę numer 3. Wszystkie odkręcamy, wyjmujemy. Teraz tak, tutaj od spodu jest lampka, trzeba ją wyjąć, żeby mieć miejsce, gdzie złapać boczek, jak będziemy go wyciągać. Zobaczymy, tu ktoś już był w tych drzwiach, bo dekor był pęknięty. Taki haczyk tu powinien być na dekorze, jest złamany. Może będzie w drzwiach, zobaczymy. Tutaj nigdzie nie leży. Tak więc mam przygotowane, żeby to sobie zdjąć. Zdejmuję boczek, zobaczymy, jak będą wyglądały klipsy i zobaczymy, co tam się dzieje po prostu. Teraz tak, podłączyłem sobie głośnik, który mam tutaj, zobaczcie, dodatkowy. Słyszę, że jest takie puknięcie, czyli prąd ze wzmacniacza tutaj dochodzi. Teraz akurat mam wyłączony. O, słyszycie? To znaczy, że między wzmacniaczem a głośnikiem prąd jest. Niestety podejrzewam uszkodzoną końcówkę mocy na tym kanale, bo nie działa ten głośnik i nie działa ten. W systemie Bose mamy tylko tutaj jeden głośnik w drzwiach, drugi mamy tutaj w słupku. Jeżeli mamy Bang Olufsen, mamy tutaj dodatkowy głośnik, tu mamy zaślepki tu, tu i tu. Czy teraz nie pamiętam dokładnie, ale u siebie będę dokładał, to będę Wam pokazywał. W każdym razie tutaj dochodzi głośnik Bang Olufsen. No w tym wypadku tego Banga tutaj nie ma, więc tu nie ma głośnika. Jest tylko jeden głośnik w drzwiach, dolny, basowy. Jest to mid-bass tak zwany. Więc nic tu po mnie, trzeba załatwić wzmacniacz i zdjąć komponent. Nic tutaj nie poradzimy. Na szczęście wzmacniacze nie są drogie. Bywają, że są tańsze niż głośniki tak naprawdę. Tak więc jedną rzecz mamy dzisiaj tutaj z głowy. Teraz sobie zdejmę tutaj wszystko, co mamy w tym miejscu, bo muszę się dobrać tutaj do silniczka od rolety i go sprawdzić, jeżeli chodzi o pęknięcia na lutach. Zaraz to się zabieram za to. Słuchajcie, mam silniczek wyjęty.
Nic mi więcej nie pozostało, jak go rozebrać, zobaczyć, jak wyglądają luty na stykach i zaraz do Was wracam, jak zdejmę ten kapselek. Kapselek zdjęty. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda. Właśnie wygląda to tak. Ten lut jest ok z tej strony, a z tej strony trzeba to przelutować. No i będzie działać. Typowa usterka w tym aucie A8 D4. Przeważnie w longach, w shortach rzadko się zdarzały te usterki. Drzwi dłuższe, większa siła zamykania, że tak powiem. Dobra, lutuję, składam i miejmy nadzieję, że to będzie załatwione. Słuchajcie, mamy już to przelutowane. Bardzo ładnie się teraz trzyma. Miejmy nadzieję, że przez kolejne lata będziemy mogli to użytkować bez żadnych niepotrzebnych rozbiórek. Tak więc zakładam to do auta i sprawdzimy za chwilę, jak działa nasza roleta.
Motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the trauma here, beat a nigga tell what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits. Whole run the game, we are claiming it up, bitch. Got a fucking nigga ain't the fuck when all these niggas be jocking me.
Żaluzja działa, tak więc możemy tu składać. Niestety, jeżeli chodzi o głośnik, głośnik działać nie będzie, bo moim zdaniem jest uwalony wzmacniacz. Trzeba wymienić wzmacniacz. Tutaj nic niestety nie poradzimy. Także ja składam boczek. Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam.
Heavy to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the trauma here, beat a nigga tell what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits. Whole run the game, we are claiming it up, bitch.
Oczywiście żartowałem z tym żegnaniem się. Za czym się pożegnamy? Mam wzmacniacz. Będziemy podpinać i zrobimy sobie test wykonawczy, żeby się upewnić, że to jest na pewno wzmacniacz, bo ten prąd niby jest, tak? Słyszeliście, jak sobie ładnie cyka, ale żeby nie narażać się tutaj na zbędne koszty i nie wymieniać rzeczy, które są dobre, bo ja tak nie lubię, to sobie po prostu podłączymy ten wzmacniacz. On prawdopodobnie od razu złapie komponent protection.
Ale test wykonawczy będzie dało się zrobić głośników wszystkich, tak więc zobaczymy, czy wszystkie kanały w tym wzmacniaczu są po prostu sprawne. Zaraz podłączam tam do tego trupka naszego i zobaczymy, co się wydarzy. A więc tak, wchodzimy sobie. Na razie mam podłączony stary wzmacniacz. Nic na razie nie rozłączałem, żeby wam pokazać, jak to można zdiagnozować. Kod tutaj macie na górze G3C7 i teraz tak, output test i po kolei głośniki. Sopran lewy przedni, mid bass lewy drzwi, bass lewe drzwi, sopran prawy, ten w desce, mid bass prawe drzwi, przód, bass <clears throat> prawy przód. Teraz tak, sopran lewy tył, cisza, mid woofer, mid range woofer, loudspeaker, lewy tył, cisza. Teraz tak, mamy sopran prawy tył i mid bass lewy tył. Głośnik efektów lewy, głośnik efektów prawy i centralny plus bass. Czyli wszystko działa oprócz jednego kanału, czyli tej drzwi tutaj tylnych lewych i słupka. Teraz podłączymy sobie wzmacniacz, ten co mam, i sprawdzimy sobie. Oczywiście tutaj mamy błędy, zobaczcie. Treble speaker left R14, short to plus, to znaczy, że rozłączony. I tak samo mamy left mid woofer range, bla bla bla, loudspeaker short to plus, czyli rozłączony. A teraz sobie podłączymy ten drugi wzmacniacz, wam pokażę, jak to zrobić. To zamknę, wyłączę silnik i idziemy do bagażnika. Wzmacniacz mamy tutaj. Wystarczy nam odpiąć tutaj tą główną wtyczkę. O.
I światłowód. I to sobie podłączymy do wzmacniacza zewnętrznego. Zaraz to podłączę, potrzebuję dwie ręce, tak więc za chwilę się spotkamy. Słuchajcie, wzmacniacz podłączony. Robimy test wykonawczy. Teraz tak, jeszcze nic nie włączałem, nic nie podłączałem. Zobaczcie, mamy odczyt z naszego wzmacniacza, który jest dopięty. Nie ma żadnych błędów na razie. Włączymy radio, zobaczymy, czy się włączy i czy będzie jakikolwiek dźwięk. Bo jeżeli nam się załączy komponent protection na wzmacniaczu, to komponent protection tylko daje dźwięk z jednego głośnika, tam z lewego przodu bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. No ale zobaczymy. Włączmy radio, zobaczymy. Na razie wszystkie głośniki grają, ale to jest do momentu, jak włączę stacyjkę, z tego co pamiętam. Teraz tak. Wejdźmy sobie tutaj. No słuchajcie, ja głośniki słyszę. Słychać, nie? No właśnie. Dobra, teraz jeszcze jak ten komponent tutaj nie jest załączony, zobaczymy, czy zrobimy tutaj output test w ten sposób, bez stacyjki. Jedziemy po kolei. Dziękuję. Mam nadzieję, że fajnie się udało to zrobić. A teraz tak, stacyjkę włączam i zobaczymy, co się wydarzy po włączeniu stacyjki. Czy nam się załączy komponent. Odpalimy trupa. Moim zdaniem welcome, welcome. Moim zdaniem komponent powinien się załączyć. No i właśnie komponent mamy załączony, tak jak powiedziałem. I teraz kwestia tylko usunięcia komponentu. Mamy diagnozę. Wiemy, co robić. Trzeba zmienić wzmacniacz, zdjąć komponent i będzie wszystko w porządku.